No dobra.
No cóż, jak mamy już wszystko.
Ja sobie biegi na początek.
No właśnie, zobaczmy jak te biegi, bo one takie, o, czuje się, prawda, że one są takie sztywno działające.
Dwa. No tak to. Dobra, radę.
Kwestia przyzwyczajenia.
Ktoś na torze nam tu będzie wywijać?
No nie, widać, że jest pusto, więc... O, tam z lewej strony przycisk.
Uhu! Ostry start.
Jak pierwsze wrażenie?
O, czuć.
Taki bardzo bezpośredni ten samochód jest.
A!
W porównaniu z normalnymi samochodami to jest zupełnie coś co innego, prawda?
Uhu! Czyli jednak mocno tak.
No trzeba pre-, tak się, no precyzyjnie się wbijać. Możemy tam jechać, nie wiem, jakieś zdjęcia, coś.
No.
Jak?
No w miarę, no. To o co chodzi.
No, już możemy się, możemy się zatrzymać, ja już tutaj ustawię samochód.
O. Pięknie, pięknie. No teraz Lambo.
Teraz Lambo. No będzie zupełnie inny samochód, bo to są dwa różne samochody. No, to jest samochód taki typowy do pojechania na tor i tam do zabawy takiej.
No ja się domyślam, no.
Poszaleć.
Poszaleć.
Poszaleć. Lambo bardziej autostradę lubi.
No ja się wyobrażam.
Zdecydowanie, ale też daje frajdę z jazdy.
Zaraz zobaczymy. Pięknie dziękuję.
Dziękuję. Ja zaraz koleżance dam tą yy, kartę.
Jasne.
Tak.